W czwartek 11 czerwca w Kościele katolickim obchodzona była uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa zwana Bożym Ciałem. To wyraz wdzięczności za ustanowienie Najświętszego Sakramentu i obecność Zbawiciela wśród nas. Jest to jedno z głównych świąt obchodzone w Kościele katolickim. W tym roku w związku z pandemią księża proboszczowie mogli wybrać jedną z następujących form przygotowania procesji Bożego Ciała. Tradycyjna procesja ulicami miejscowości z zachowaniem dystansu społecznego lub adoracja Najświętszego Sakramentu po każdej mszy świętej i procesja wokół kościoła. I tak w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny wybrano tę drugą możliwość, czyli po każdej mszy świętej miała miejsce adoracja Najświętszego Sakramentu i organizowane były procesje dla wiernych wokół kościoła. Wszystko po to, aby każdy mógł w takiej procesji uczestniczyć z zachowaniem odpowiedniej odległości między wiernymi. Natomiast w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża zdecydowano się na procesję ulicami miasta do czterech ołtarzy. Ze względu na prowadzony remont ulicy Głowaczowskiej trasa procesji uległa modyfikacji. Z kościoła wierni udali się aleją 1 Maja do ołtarza usytuowanego przy Zgromadzeniu Sióstr Franciszkanek od Cierpiących. Następny ołtarz znajdował się przy Starostwie Powiatowym, kolejny na ulicy Sławnej, a czwarty przy ulicy Warszawskiej obok apteki. Przy każdym ołtarzu czytany był fragment Ewangelii. Za dekorację ołtarzy odpowiedzialni byli siostry Franciszkanki od Cierpiących, Kółka Żywego Różańca, rzemieślnicy i rycerze Kolumba oraz strażacy. Przejście procesji zabezpieczała policja. Uroczystość Bożego Ciała obchodzona jest 60 dni po Wielkanocy, po niedzieli Trójcy Świętej. Jest to święto ruchome, wypadające między 21 maja a 24 czerwca. Święto zostało oficjalnie ustanowione na początku XIV wieku przez papieża Jana XXII.